Jak zaoszczędzić na budowie domu? I zaskoczę Cię, bo tym razem wcale nie chodzi nam o powierzchnię. To nie metry są najczęściej największym obciążeniem budżetu, a detale, te, które wybieramy na etapie projektowania. Przykłady?
Prosta bryła to oszczędność. Jeden poziom zamiast dwóch to brak schodów, wykuszy czy stropów. Nic tak nie podnosi ceny naszego wymarzonego domu jak skomplikowany projekt. Jeśli chcesz zaoszczędzić, idź w prostotę.
Duże przeszklenia. Są przepiękne i nikt nie będzie temu przeczył, ale ich koszt to nawet kilkanaście tysięcy. Doliczając do tego montaż, żaluzje, systemy antywłamaniowe, możemy spodziewać się tego, że koszt popłynie nam lawinowo.
Możesz też zrezygnować z piwnicy. To uniknięcie głębszych fundamentów, drenażu oraz izolacji przeciwwodnej, które potrafią pochłonąć sporo budżetu. Jeśli jednak marzysz o powierzchni użytkowej pod ziemią, celuj w sutereny.
Ozdobniki na elewacji, sztukateria, a może drewno egzotyczne. Wszystko jest piękne, ale im bardziej skomplikowana elewacja, tym musimy poświęcić na nią więcej roboczogodzin, a to oznacza, że będą nam rosnąć koszty i to bardzo.
Unikaj też zmian w projekcie podczas trwającej już budowy Twojego wymarzonego domu. Każda zmiana to ewentualny koszt rozbiórki, poprawki w dokumentacji i opóźnienia. Im więcej zaplanujesz wcześniej, tym mniej wydasz później. Oszczędzanie w budowie to nie utrata jakości.
Tylko mądre decyzje na etapie planowania.
A my jesteśmy od tego, żeby Ci w tym pomóc.